Perfect, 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 perfect. Niedziela, poranek, spakowani. Pogoda może być. Zbieramy się i jedziemy, bo jeszcze dobrze by było jakieś dwie godzinki po Sopocie sobie pospacerować po molo. No i już w aucie <clears throat> wyjeżdżamy z parkingu.
Jest, jest.
Dobra, jedziemy ku Sopotowi. Ku Sopotu. Jesteśmy w Sopocie, nawet nie wiemy, kiedy wjechaliśmy. Przyjechaliśmy z Gdyni do Sopotu.
Tak, zaparkowane.
Udało się zaparkować, jeszcze trochę miejsc jest wolnych, trochę dalej. Ale nie tak daleko, widać dwieście metrów. Idziemy na molo. Ale coś znajdziemy do jedzonka.
Ale po co?
Ja już powoli się głowa.
Prawda?
Idziemy do głównej ulicy Bohaterów Monte Cassino, która prowadzi do Molo.
Na molo.
Na Molo.
Tutaj ładnie widać kościół.
Jedziemy sobie na Molo.
Już mówiłeś to trzy razy.
No ale poszliśmy w drugą stronę, bo się okazało, że...
Że co?
że właśnie nie wiem, ale chcieliśmy zobaczyć, co jest z drugiej strony.
Że, że nie, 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 nie. Chciałeś?
Teraz będziesz jadła śniadanie. Jeszcze wcześniej. Tak, krzywy domek.
W sumie tak, tam, tak jak w tamtym roku.
Nie jest lepiej. Ty też wchodziłaś do tego sklepu.
Nie, do tego nie powiedziałam. Chodź. Chodź.
Po, a po co? Centrum handlowe. I bary, restauracje i kino.
Najdroższy. Widzisz? Nie tylko ja mam zawsze jakiś sweterek. Inni też mają.
Też mają. Państwowa Galeria Sztuki.
osiem złotych wejściówka, normalny ticket, ulgowy cztery. I co, znalazłaś coś dla siebie? Rzeczywiście, tu ładniejsze zejście. <laughs> Gdzie idziesz?
No nie wiem.
Grand Hotel. Plaża prywatna dla gości Grand Hotelu. No i jesteśmy na molo. Ciepło, dwadzieścia pięć stopni.
No ja się przeliczyłam oczywiście, jak zwykle.
Długie spodnie, możemy pójść się przebrać.
Tak, jak będziemy już jechać do domu.
<laughs> Na drugą stronę? Restauracja.
Ostatnie chwile nad morzem. Ogromny jest ten grand. Co, Robalku?
Już nie szumi, tak? Idziemy jeść? Czy kawę?
Ciacho i kawa.
A obiad później, tak?
Ciacho i kawa. Tak, gdzieś po drodze.
Zbliża się dwunasta, to jest nasza pora
Żeby coś hapsnąć.
lunchowa. No i tak koło pierwszej trzeba będzie już wyjeżdżać. Jakieś sześć godzin, chyba że będą korki, bo wszyscy będą w niedzielę wracać, to może się przedłuży do sierpnia, czyli na dziewiętnasta dwudziesta myślę, że powinniśmy.
No nie wszyscy.
Sheraton czy Grand Hotel kawa?
Ja wolę, wiesz, normalne miejsce.
Co są normalne miejsca?
Takie normalne. Dla zwykłych pracujących ludzi, normalnie zarabiających, a nie krocie. No, ostatnie chwile w sumie.
Budziło się miasto, knajpy się pozapełniały.
Wszyscy na obiad
Dopiero była pora śniadaniowa, już od razu obiadowa. I tędy przyszliśmy, i tędy wychodzimy.
i tędy wychodzimy.
Będzie twój nos w centralnym miejscu.
Ogromny, czerwony.
Co?
Ogromny, czerwony.
Smutek?
Tak, a drugie zmęczenie. Bo Robert nie potrafi odpoczywać, tylko na urlopach. Co?
Nic, słucham, co mówisz.
Chętnie sobie usiądę, położę się i wyśpię.
Blisko mamy zaparkowane auto. Wsiadamy. I sześć godzin drogi.
I przyjechaliśmy, to jeszcze było tak w miarę.
No, teraz cały parking. Ludzie jeszcze z nami jadą samochodami i szukają miejsca o tej porze trochę ciężko. Ale zaraz uszczęśliwimy jednego z kierowców.
Szczęśliwimy.
Uszczęśliwimy. No i jedziemy sobie. Jeszcze dwieście siedemdziesiąt kilometrów wypadnięcie chyba z drogi. Przysnął chyba kierowca. <clears throat> Połowa drogi za nami. Jesteśmy przed Warszawą. Łomianki dokładnie.
Jaka połowa?
Połowa.
Trzy czwarte za nami. sześćset, sześćset kilometrów.
Trzy czwarte za nami, odległościowo, czasowo połowa. Bo mamy jeszcze trzy godziny.
Co?
O ile Warszawa nam się bardzo nie zakorkuje. Nie robiliśmy postoju, bo chcemy minąć Warszawę. A potem pewnie też będą spowolnienie w ruchu, ale już pewnie mniejsze. A jak na razie widać.
Korek.
Koreczek, spory koreczek. I trzydzieści jeden.
Co dzisiaj?
Słucham?
Sportowa Warszawa.
Jaka? Sportowa Warszawa?
Tak.
Boisz się? Czy na starówkę jeszcze idziemy w Warszawie?
Teraz walnę klapki.
Bo tam jest co?
Walnę ci klapkę.
No ale nie, no co jest? Zamek. Nie jesteś zainteresowana?
Nie. Koniec zamków.
Ciągle tak mówisz, a potem mnie ciągasz. Po zamkach, po ruinach.
Bunk, koniec zamków, bunkrów, jakichś innych dziwnych.
Dobrze. A po lewej Stadion Narodowy.
A tu ja.
A to my. Dwie godziny trzynaście minut. Trochę zmęczeni już. MediaMarkt.
A to bardzo interesujące.
Tak, tutaj pracowałem kiedyś.
O tu?
Tak. A tu jest Polsat, siedziba. Nie, no jest.
Zmęczeni.
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Lublin.
Dotarliśmy. Cali, zdrowi. Trochę zmęczeni.
Na, zrób tak, nara.
Nar.
Jeszcze raz.
Nar.
Jeszcze raz do końca kamery.
Nar.
Do samego obiektywu.
Pocałuj mnie w nos.
No i